Witamy bardzo serdecznie producentów malin w tych niespokojnych czasach. Jesteśmy w kwaterze Enrosadira, u nas w Kaczmiskach, w tunelu po odbudowie. Plantacja zdewastowana przez grudzień i wiosnę, przez śniegi, mrozy i tak dalej. Poprowadzona tylko na zbiór jesienny. No i w tej kwaterze, nie tylko w tej, bo i w drugiej kwaterze Majestica tym bardziej, szukaliśmy rozwiązań, które pozwolą nam jak najszybciej plantację odbudować, zregenerować, wstrzelić się ze zbiorami w lukę malinową w Polsce. I tutaj skorzystaliśmy z produktów firmy Szałas.
Mhm. Tak.
Pan Jan stoi koło mnie właśnie.
Tak jest.
I też nie przypadkowo żeśmy skorzystali z tych produktów, z tego względu, że doświadczenia z tymi produktami robiliśmy w poprzednich sezonach. Więc wiosnę zaczęliśmy od jednego z najbardziej ulubionych biostymulatorów w tym gospodarstwie, to jest BioApa. A dlaczego od niego?
Dlatego, żeby te rośliny e, zregenerować, ale przede wszystkim dać im tego energetycznego kopa po, po tym, po tym, co się wydarzyło, bo, no bo rośliny musiały być wycięte, także one musiały od, musiały od nowa do, jakby odbić, plan był troszeczkę inny, więc e, stąd ten wybór, żeby pobudzić i przyrost pędów, i zbudowanie dobrej masy liściowej, która jest dobra, jak widać, e, bo powierzchnia asymilacyjna jest w zasadzie no, najważniejsza, żeby roślina poprawnie funkcjonowała.
Z takich ciekawostek, które już tak tutaj wdrażamy zwykle, kiedy stosujemy BioApa, to jest to, że warto pamiętać, że po aplikacji tego biostymulatora trzeba zapewnić roślinie dostęp do składników pokarmowych.
Tak jest.
I to możemy zrobić zazwyczaj.
Zazwyczaj robimy to z nawozem Growmore, który tutaj stosujemy razem z panem, z panem doktorem w pakiecie. Growmore w dwóch formulacjach. Na taki typowy wzrost robimy ten zrównoważony skład dziewiętnaście, dziewiętnaście, dziewiętnaście. Wszystkie mikroskładniki, plus tam też tą robotę robi dziesięć procent dodatku biostymulacyjnego, czyli tam jest, są i aminokwasy, i algi, glicyna betaina, która też trochę odstresowuje, i witaminy. I to daje takiego fajnego, sumarycznie szybkiego kopa, szybki strzał i pokarmowy, i energetyczny.
Tak, to jest jedna rzecz. Druga, ja w tym sezonie zauważyłem, że też po zastosowaniu BioApa warto jest też dać na przykład intensywniejszy jeden cykl fertygacyjny i to też bardzo dobrze koreluje, więc możemy...
Tak. Tak, tak. No bo znowu do, dorzucamy składników, prawda?
Tak,
Roślina zaczyna mocniej ciągnąć, a my jej dopychamy.
tak.
Tak.
Oczywiście to nie jest tak, że tu dopchaliśmy, jest lepiej. Właśnie chodzi o to, że mamy dzięki niemu lepsze wykorzystanie tych składników pokarmowych.
Mhm. Oczywiście, oczywiście, więc możemy wtedy podać po prostu ich więcej, prawda?
No.
Tak.
To był jeden z elementów tego programu.
Więc dwa, trzy, cztery zabiegi. Tak to mniej więcej wygląda u nas w gospodarstwie na naszych plantacjach.
Mhm. Mhm.
Kolejnym takim elementem jest, który wykorzystaliśmy tutaj, zresztą też na bazie doświadczeń z poprzednich lat, to jest wykorzystanie azotu w formie aminowej.
Tak jest. E, czyli takie nowe rozwiązanie u nas w firmie. E, w, w zeszłym roku jakieś tam testy, w tym roku już produkt, produkt wprowadziliśmy e, i, nie, i na malinie, i na borówce, produkt Intrafol e, na bazie kompleksu aminowo-kationowego, tu akurat z wapniem. E, azot w tej formie daje właśnie taką jakby bardziej krępy, zwarty e, wzrost. Nie mamy tej takiej trochę niekorzystnej czasami dominacji wierzchołkowej. Liście są ciemne, są grube, więc znowu nie mamy tego efektu azotanowego. Plus też działa nam system korzeniowy lepiej, bo, bo, bo azot w tej formie też będzie, stymuluje generalnie wytwarzanie cytokinin, czyli automatycznie też i poprawę kwitnienia, i ten zwarty pokrój, system korzeniowy. Takie rozwiązanie, które, które fajnie działa. Bardzo dobrze.
Tak, tak działa, bo ponownie to już jest dobrych parę lat, kiedy to, tą formę używamy w tym gospodarstwie.
Tak. Tak.
I to był kolejny element całego tego naszego programu odbudowującego plantację.
Mhm. Mhm.
Kolejnym elementem, który w tym momencie się zaczyna, to jest zadbanie o odżywienie roślin wapniem.
Tak. Wapniem. Mhm. I co? I Horticultech, który też miał Pan e, okazję e, testować u siebie w gospodarstwie. Prowadziliśmy tam, nie wiem, czy to było dwa trzy lata temu, e, doświadczenia z tym produktem, które bardzo sensownie, e, myślę, nam wyszły. Robiliśmy te zabiegi i dolistnie, i dokorzeniowo. E, I generalnie w ten sposób myślę, że też trochę w tym sezonie będziemy to robili. To jest dosyć taka nietypowa forma aplikowania wapnia pod korzeń, no bo zazwyczaj te zabiegi takie, powiedziałbym, suplementacyjne robimy na liść, ale Caltech właśnie ma tą swoją właściwość, że jakby przyspiesza czy stymuluje pobieranie wapnia z gleby, z wody, więc i z pożywki, więc wykorzystuje jakby ten dostępny wapń, czyli nie dokładamy go jako tako może w produkcie, ale dzięki temu, że, że, że suplementujemy Caltech, rzeczywiście ten wapń jest szybciej transportowany. No i tu już zaczynamy teraz, żeby już tutaj na Enrosadirze e, mamy gdzieś tam pozawiązywane owoce, nawet tutaj no, no myślę za dwa tygodnie będziemy mieli pierwsze owoce, więc to jest taki dobry moment, żeby zacząć gdzieś tam coś e, już dorzucać, myślę w takich tygodniowych odstępach.
Za dwa tygodnie zaczniemy. Nawet pojedyncze owoce już można znaleźć, także to może będzie nawet mniej niż dwa tygodnie.
No, może nawet, no.
Tak, oprócz Horticultecha jest bardzo też wydajny produkt i efektywny, który ma na celu
Mhm.
Tym razem zintensyfikowanie wzrostu, jakby pobudzenie tej rośliny do tych procesów regeneracyjnych i kolejnych faz fizjologicznych, które stosujemy fertygacyjnie i to się nazywa.
Mhm. Mhm. Booster. Booster wrzucamy do pożywki. Dosyć takie proste rozwiązanie. Tak stworzyliśmy tą formulację, żeby ona pożywki nigdy nie zaburzała, dlatego powiedziałbym, że poziom mikroelementów jest dobrany właśnie powiedzmy pod owoce e, jagodowe. Taki, taki był nasz cel. E, dorzucony jest tam jedenaście procent aminokwasu, e, alg, e, dwa i pół procent aminokwasów i pół procenta kwasów humusowych. I ten pakiet e, tak stworzony, nawet jeżeli jesteśmy w, w podłożu kokosowym, nie zaburza tego podłoża, bo kwasy humusowe są w takiej minimalnej dawce. E, aminokwasy też za bardzo nie pobudzają do wzrostu, ale jednak trochę pobudzają. Algi poprawiają system korzeniowy, trochę regenerują. E, to robimy co tydzień, takie strzały e, dokorzeniowe. W zależności od kondycji plantacji, e, od litra do trzech, taki cotygodniowy strzał e, po prostu daje lepszy wzrost, lepszą, lepszą kondycję, ale też ten środek będzie wpływał na wyrównanie owoców.
Tak. I jeszcze nawiązując do tego, że jesteśmy po okresie upałów, czyli bardzo mocno stresującego czynnika dla roślin, też firma proponuje pewne rozwiązanie, które tą odporność na stresy rośliny podnosi.
Tak. Tak jest, tak jest. Tu e, rzeczywiście wykonywaliśmy takie zabiegi środkiem glicyną betainą, czyli konkretnym jednym e, aminokwasem. E, bardzo, bardzo wydajny, e, bardzo wydajna substancja z tego względu, że e, działa nawet do trzech, do trzech, czterech tygodni w roślinie, jeden taki strzał. My troszeczkę tą dawkę obniżamy, nasze doświadczenie jest takie, żeby lepiej jest zrobić jeden kilo e, tego produktu, e, Osmo, który będzie właśnie jakby utrzymywał cały czas tą transpirację, regulował działanie aparatów szparkowych, regulował krążenie soku w roślinie, także roślina nie wchodzi w ten takie jakby przyciśnięcie stresowe, no bo jest gorąco, ja się już trochę zagrzałem tutaj. No i roślina też się trochę grzeje, przed chwilą mieliśmy, wczoraj były deszcze, chwilę wcześniej w weekend było tam, nie wiem, no myślę, że w tunelu mogło być pod czterdzieści stopni. Teraz planowane jest ochłodzenie, znaczy planowane, może się pojawić ochłodzenie, dlatego roślina też wchodzi w te takie fluktuacje, więc ten środek trochę tak utrzymuje właśnie roślinę w takim normalnym reżimie wzrostu.
Tak więc ten program, który tutaj jest stosowany, nie jest to skomplikowany program. Może to tak wyglądało z naszego omówienia.
Trochę wymieniliśmy, ale tak naprawdę to jest takie logiczne trochę, tak.
Tak, to jest, taki jest logiczny, nie jest bardzo napiętym, nie jest pracochłonnym, no i też nie jest bardzo kosztownym.
No nie, no nie. No nie, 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 bo wbrew, znaczy my też zawsze staramy się przeliczyć te zabiegi, które robimy e, i koszty tych zabiegów na efekt, ostatecznie uzyskany jakby plon, jakość i też jakość tej pierwszej klasy owoców, wyrównanie tych owoców. No i to się sprawdza, bo nie jest to program, który jest realizowany jedynie u Pana w gospodarstwie, bo zna Pan producentów, którzy też to robią, nawet tutaj z okolic, ale, ale i z Polski. I rzeczywiście bardzo, bardzo fajnie nam się to sprawdza, bo jest proste, skuteczne i, i działa.
Cóż, zapraszamy na Malinowe Factory, żeby zobaczyć plantację w pełni owocowania.
Tak jest. Mhm.
No i zobaczyć i po samemu wyciągnąć swoje wnioski.
I samemu ocenić.
Mhm.
Jasne. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.